Dzień dobry. Ostatnie podrygi lata, więc korzystam z okazji, aby usiąść na tarasie i móc cieszyć się jeszcze pogodą i dobrym piwem, bo otóż nadciąga weekend i dodatkowo przyszła do mnie taka duża paczka. Wiecie, co w niej jest, bo, bo nie pierwszy przecież otwieram, ale z racji tego, że w tejże pięknej skrytce, o, mam daleko do ostrości, był, była kooperacja Pinty oraz browaru Cieszyn, Kellerbiera, a ja w międzyczasie dostałem jeszcze paczkę z browaru Lubrow, gdzie też Kellerbier się pojawia. Tak stwierdziłem, że zrobimy sobie porównanie, a ja jeszcze dodatkowo troszkę poopowiadam o tym. O tym. Lecimy. Dobrze. Nim o samym piwie, zacznijmy może od tej dużej skrzyni. Rzecz jest bardzo ciekawa, bo browar Cieszyn, zresztą browar Pinta też, w promocję, w marketing swoich produktów inwestują niemało. Jak sobie przypominacie, Pinta ostatnio wysłała mi wielką beczkę, która zresztą tutaj niedaleko stoi. Browar Cieszyn też srogie, srogie rzeczy podsyłał. No i ostatnio, proszę bardzo, zobaczcie, solidna skrzynia. To jest metal, cięty chyba laserowo albo jakoś piaskowo, nie wiem, ale są to bardzo precyzyjne wycinki. Są tutaj logotypy browaru Cieszyn, browaru Pinta. Jest to ciężkie jak cholera, zresztą widzicie, położyłem i to odsunęło e, nawet troszkę skrzynię. A w środku co mamy? Mam kukurydzę, <laughs> siano. E, tak, po nich też trzeba dość mocno sprzątać. Mówię tutaj o Pincie, browarze Zamkowy Cieszyn. Pozdrawiam serdecznie. Ale tymczasem proszę bardzo, custom list z podpisami Ziemka Fałata i Dominika Szczodrego, czyli piwowara browaru zamkowego. <clears throat> No i przeczytajmy, co napisali. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest dla nas wyjątkowy. Pod wieloma względami, na wielu płaszczyznach. Dlatego postanowiliśmy wspólnie z browarem Pinta podzielić się z Tobą naszym kooperacyjnym piwem, które planowaliśmy już od dawna, a teraz powstały ku temu warunki. Kellerski symbolizuje także najważniejsze dla nas jubileusze: sto siedemdziesiąt pięć lat browaru Zamkowego Cieszyn i dziesięć lat browaru Pinta. Mamy nadzieję, że przyłączysz się do naszego świętowania, wzniesiesz dołączoną kamionkę wypełnioną świeżym kelerskim prosto z Cieszyna i wypijesz zdrowie za pomyślność kolejnych lat polskiego kraftu. Nie odkrywamy Ameryki. Kelerskim powracamy do najlepszych europejskich tradycji piwowarskich. Łączymy trzy stulecia doświadczenia, historii i technologii dziewiętnastego, dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Chcemy edukować, a jednocześnie zaproponować Tobie i fanom dobrego piwa coś na polskim rynku, Coś, co na polskim rynku jest niemal niedostępne. Kellerbiera, fermentującego w otwartych piwniczych kadziach, czyli takich jak w Cieszynie. Takiego jak kiedyś, czyli rozlanego kilka dni temu ze zbiornika leżakowego, niefiltrowanego, lekko zamglonego i nisko wysyconego, jednocześnie ekstremalnie pijalnego i czarującego swoim klasycznym chmielowym aromatem z piwniczną, w dobrym tego słowa znaczeniu, nutą. Jeśli piwa z górnofrankońskiego Bambergu są ci znane, to wiesz dokładnie, o czym myślimy. Jesz, jeśli jeszcze nie, koniecznie spróbuj w tamtejszych gospodach, zamawiając słowem klucz A U. Tymczasem życzymy ci smacznego kellerskiego z piwnymi pozdrowieniami. Ziemowit Fałat i Dominik Szodry, o tym już e, mówiłem. Dobra. No i mamy tutaj siano, proszę bardzo. O, jest jarzębina. No i jest worek zasznurowany. W worku, no ja już jedno piwo wyciągnąłem, schowałem sobie do lodówki, żeby, e, żeby było. Proszę bardzo, jest kellerski jeden, to był drugi, jest i trzeci. Proszę, proszę. Nie wiem, co tutaj się znajduje. A, tutaj się... Tu jest woreczek z, z jakby suszonym jabłkiem, ale to suszenie mi nie do końca wyszło. Zostawmy to. To nie jest istotne. Proszę bardzo. O! Konfitura z jarzębiny i pieczonego jabłka. Super. Pani kapitan na pewno będzie zadowolona. Ja też będę jadł. No i... <clears throat> No i faktycznie rzeczony, kamionkowy kufel. Takiego jeszcze nie mam i w sumie się cieszę, bo do takich <clears throat> klasycznych stylów od czasu do czasu wznieść takiego kamionkowego <clears throat> takim kamionkowym kuflem to będzie, będzie przyjemnie. Dobrze. Bardzo dziękuję. Fajna paczka. Tak jak mówię, akcja marketingowa prima sort, jeżeli chodzi o, o to piwo, o Kellerskiego. Zaraz o samym piwie oczywiście poopowiadam, natomiast kilka moich przemyśleń, jeżeli chodzi o w, w ogóle tę kooperację Browar Zamkowy Cieszyn, Browar Pinta. Ja mam ambiwalentne uczucia, jeżeli chodzi o wybór stylu, w jakim zdecydowali się e, współpracować ze sobą. No bo okej, z jednej strony Browar Zamkowy w Cieszynie no znany jest z tych dolniaków. Teraz bardzo mocno promują Noszaka, wcześniej przecież był Pils, tak, Brackie. Pinta z kolei, no okej, też dolniaki potrafi, czego dowodem jest kooperacja z Łańcutem i ich K, czyli ex-kryształ, więc no zresztą nie tylko to piwo, ale tak z pamięci na szybko przywołuję. Natomiast wydaje mi się, tak z czysto sprzedażowo-marketingo-, sprzedażowo-marketingowego punktu widzenia, faktycznie Kellerbier w Polsce No z jednej strony wydaje mi się, że jest takim stylem totalnie ignorowanym. Ja powiem szczerze, że poza e, Lubrowem, czyli piwnicznym, e, to nie kojarzę jakoś bardzo mocno Kellerbiery w Polsce. Raczej jakbyś tak jeden z drugim poszedł do badylarza i zerknął na półki, to, to, to raczej nie. E, no chyba że faktycznie ktoś sprowadza za granicę e, i, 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 i z Frankonii faktycznie ściąga te Kellerbiery. Natomiast wydaje mi się, że no pod tym kątem, okej, z jednej strony jest to promowanie takich stylów klasycznych, może już nieco zapomnianych, w Polsce pomijanych, no ale z drugiej strony e, wydaje mi się, no nie wiem, czy oni w ten sposób myśleli, tak jak mi się skojarzyło, żeby wypromować jeden browar przez drugi, drugi przez pierwszy, to mogli w jakiś inny, zdecydowanie ciekawszy styl piwa, piwa pójść. No ale cóż, zrobili, zrobili Kellerbiera, tak, tak wybrali i okej. Okay. Ja przynajmniej mam okazję do nagrania porównania i teraz właśnie za to się też zabiorę. Z, ze skrzyneczki yy, uczynię stolik. Wybaczcie, że nie będę degustował kellerskiego w kamionkowym kuflu, który sobie tam z boku stoi, no ale chciałbym porównać barwy tych piw i zobaczyć, jak, jak to się prezentuje, jak to, jak to wygląda. Bo samo, sam Kellerbier generalnie jest zjawiskiem, wydaje mi się, dość ciekawym. Znaczy, po pierwsze, e, może powiem na własnym przykładzie. Słysząc Kellerbier, no, no to coś tam w głowie mi świtało, tak? E, no, dolna fermentacja, coś piwnica, coś, coś tam Frankonia chyba, okej, ale w sumie to nie piłem nigdy żadnego Kellera i nie bardzo wiem, jak do tego podejść. No więc szybko arkusz B J C P, no i czytamy. Okazuje się, że Keller po prostu odnosi się do młodego, niefiltrowanego, do bardzo młodego, niefiltrowanego piwa lanego wprost z tanków, z beczki, z piwnic właśnie, bo Kellerbier oznacza cellar beer, czyli, czyli piwo piwniczne, tak jak browar Lubrow nazwał swoje piwo. I no jest to piwo dość specyficzne, to znaczy, żeby rozróżnić też to, co arkusz B J C P rozróżnia, bo mówimy o jasnym Kellerbierze i o ciemnym Kellerbierze. Jasnym Keller, Kellerbierem zazwyczaj jest jakiś Helles e, w, i jest to piwo jasne. Tutaj domyślam się, że mamy z tym frankońskim piwem do czynienia, więc ciemny, ciemny dolniak, ciemniejszy zdecydowanie w, w barwie, bardzo często na bazie piwa marcowego. No ale też te kellery są różne, tak? Mamy Keller Weizeny, Keller Marceny, właśnie być może to jest, o, ważka tu lata. Zobaczymy, jak, jak to finalnie wyjdzie. Więc generalnie piwo Jeżeli chodzi o opis stylu, jego historię, bardzo ciekawe, ale z kolei jeżeli chodzi o smaki i aromaty, no to opisy są dla mnie takie, nie wiem, czy mogę użyć słowa niepokojące, bo na przykład dopuszczalny jest diacetyl, aromaty siarkowe, oczywiście niskie, zielone jabłko, czyli aldehyd octowy, takie, wiecie, wady w, w, w młodych piwach, a i gdzieś jeszcze może się nawet lekki D M S tam kołatać w tle, piwo i aromaty drożdży, gdzieś tam aromaty drożdżowe delikatnie, no bo to piwo powinno być zmętnione, nie powinno być błotniste, powinno być właśnie takie hazy, e, opalizujące. Gdzieś tam ta zawiesina drożdżowa jeszcze występuje, więc takie z opisu czytając to piwo, podchodzę do niego na takiej zasadzie takie trochę, nie chcę użyć słowa niedorobione, bo, bo, bym, bo bym obraził kulturę tego niemieckiego stylu, ale takie właśnie, okej, młode, wyszynkowane bardzo szybko i, i, i w ten sposób przygotowane. No dobrze. Tyle jeżeli chodzi o, o to, co udało mi się wyczytać, bo też musiałem się troszeczkę doedukować. Chyba Tomek Kopyra, z tego co kojarzę, pozdrawiam Tomka, nagrał film opisujący ten styl, więc tam pewnie zdecydowanie więcej szczegółów. A teraz już przechodzimy do, do kellerskiego najpierw. pięć i osiem dziesiątych procent alkoholu, trzynaście plato, warka do dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Komary latają, ale ja się spryskałem. Ha. Fajna etykieta z tych nowych... Dobra, może jakoś sięgnę. Fajna etykieta, proszę bardzo. Taka brama do piwnicy, fajny miedziany kolor. Fajny miedziany kolor, jest ok. Eee, historia piwa, znaczy pi-, piwna opowieść morska, czy jakoś. Strasznie dawno nie nagrywałem filmu degustacji, to zestresowany jestem. Trzymasz w ręku efekt trzech stuleci piwowarstwa. Tradycję, a to chyba czytaliśmy. Tak, czytaliśmy to w, w liście. E, w porządku. Natomiast jeżeli chodzi o browar Lubrow, pozdrawiam chłopaków, jeszcze raz dziękuję za, za paczuszkę. Tu mamy pięć przecinek trzy alkoholu, czyli mniej i dwanaście stopni, dwanaście i pół stopni plato. E, I opis ekipy e, Lubrowa. Lubisz słodowość i masz już dość gorzkich piw? W takim razie piwniczne to idealne piwo dla ciebie. Łagodne w smaku, wyraźnie słodowe, z lekką nutą palonego dębu, nawiązuje do tradycyjnych frankońskich kellerów. Zastanawiam się... Aha, bo oni tutaj dodali, dobra, w, w składzie mamy wodę, słody jęczmienne, słód pszeniczny, palone płatki dębowe, chmiele, drożdże. Piwo niepasteryzowane i niefiltrowane, bo aromaty karmelowe, tostowe, takie roasty w kellerze są niedopuszczalne, ale dodali płatków. Zresztą ekipa Lubrowa, zwróćcie na nich trochę uwagę, bo kombinują. Kombinują bardzo ciekawie, pewnie o nich jeszcze coś tam nagram. Natomiast składniki kellerskiego: woda, słód jęczmienny, pilzneński, monachijski, karamunich trzeci, chmiel, Magnum, Spalt, Select i Tetnag-, Tettnanger oraz drożdże, więc to czysty Czysty Kellerbier, ten troszkę z wariacją, więc może ciężko będzie te piwa ze sobą porównać, ale, ale spróbujemy. Może nie będzie źle porównywać. Dobra, to co? To lecimy. Zaczynamy od Kellerskiego. W ogóle, zobaczcie, pochwalę się wam. Proszę, Marta dostała od Darii z browaru Łańcut. Pozdrawiamy. Harry Potterowy otwieracz. Okej. Nie przedłużając już więcej, lejemy Kellerskiego. Otwieramy piwniczne. No i dobrze. Mówi się, że te piwa powinny być lekko opali- opalizujące, natomiast e, kellerski jest lekko opalizujący. E, przepraszam, wróć. Piwniczne. Piwniczne jest lekko opalizujące, bardzo delikatnie, natomiast kellerski jest e, klarowny. Ja nie wiem, czy ja nie powinienem w tym momencie zamieszać e, jakiś drobny osad drożdżowy. Nie, też nie ma osadu drożdżowego, więc no, tego zmętnienia po prostu brak. Oba miedziane e, całkiem nieźle się prezentują. No, aż sobie nos zamoczyłem w pianie, świetnie. No i mamy aromat wyraźnie słodowy, jest chlebowość, jest tostowość. Faktycznie hmm, na, w minimalnym stopniu wyczuwalny aldehyd octowy. To jest wszystko w stylu, to jest dopuszczalne. Ale generalnie słodowość, lekka kwiatowość, nuty ziemiste. Jeżeli chodzi o balans chmielowo-słodowy, to może się przesuwać w jedną i w drugą stronę. To jest ciekawe. No i dalej ta chlebowość, słodowość w smaku się pojawia. Goryczka raczej niska. Mm. Nuty lekko ziemiste, lekko ziołowe. Przyjemne, lekkie piwo o wytrawnym finiszu. I faktycznie tak w stylu powinno być. Ja teraz sobie nie potrafię przywołać, ale wydaje mi się, że ono powinno mieć goryczkę od umiarkowanej do umiarkowanie wysokiej. Tutaj przy trzecim łyku, no ta goryczka jest zaznaczona, fajna. Ja bym powiedział, że raczej, że jest umiarkowanie niska.
Lekkie, rześkie, wytrawne, ale pozostawiające taki bardzo przyjemny, słodowy, e, słodowy posmak w ustach. No przyjemnie, przyjemnie, klasycznie bardzo, bardzo rzecz, rzecz smaczna. A kelerski? No w kelerskim jest troszeczkę tego palonego dębu, tych płatków wyczuwalnych. Jest lekkie zielone jabłuszko, ale bardzo delikatne. Może troszeczkę estrów się tutaj pojawia. Przyjemna słodowość, znowu chleb, chleb tostowy i aromaty mocno ziemiste. Bardzo przyjemny aromat, bardzo porównywalny, jeżeli chodzi o aromat. Natomiast jeżeli chodzi o smak, to mi się wydaje wbrew pozorom bardziej gorzkie. Jest taka, mm, no taka e, o wiele wyraźniejsza gorycz w tym piwie. Ale też jest lekkie, z wytrawnym finiszem. E, jest chlebowe, jest ziemiste bardzo pod kątem charakteru chmielu. Też bardzo, bardzo przyjemne piwo. Jeżeli miałbym wybrać wygranego, przepraszam, muszę się w kostkę podrapać, bo mnie dziabnął komar. Jeżeli miałbym wybrać wygra- wygranego, to bym nie wybrał, dlatego że oba piwa się różnią, ale oba są po prostu smaczne. W tym klasycznym stylu, jeżeli tak smakują kelery, to ja w to wchodzę i cieszę się, że kelerskiego mam jeszcze dwie butelki, bo chętnie będę po niego sobie sięgał. Także browarowi Cieszyn i Pincie gratuluję udanej kooperacji, aczkolwiek, tak jak mówiłem, ja bym chyba poszedł w inny styl, bardziej promujący oba browary, gdzie jest większy fokus, większe zainteresowanie osób kupujących piwa, ale zostawmy to jakby inny temat. Lubrow i Piwniczne też bardzo, bardzo rzecz, rzecz smaczna, klasyczna. No i co? No i yy, z tym was zostawiam. Próbujcie, degustujcie, dajcie znać, co myślicie w ogóle o kelerskim, o piwnicznym i wasze zdrowie.